Bardzo chciałem podziękować <clears throat> kibicom, którzy dzisiaj rzeczywiście zaczęli naszym wsparciem dla nas, bo to przez te 2 dni teraz, które były po meczu z Legią, przygotowaliśmy zebranie, to większym problemem było to, żeby psychicznie odbudować ten zespół i po takich porażkach klasa zespołu właśnie się pokazuje, czy potrafi się podnieść, czy nie. I jeszcze tym bardziej cios, który dostaliśmy w pierwszej połowie, że straciliśmy bramkę z rzutu karnego, gdzie przeciwnik jeszcze dwie sytuacje sobie stworzył, widać było, jak niepewnie zawodnicy podchodzą, a potrafiliśmy się podnieść i to jest bardzo ważne. To gratuluję zespołowi za to, że do końca walczyli, że do końca byli monolitem, że starali się. No jest taka piłka, że czasami bramkarz wybroni w końcówce i tu brawo dla Bartka, jest spokojny w tym meczu, że wrócił do jakiejś dyspozycji, że schodówka mu już odeszła i może teraz się skoncentrować na graniu. No dla nas jest to bardzo ważny mecz, bo przed tymi wszystkimi następnymi meczami, które są bardzo trudne, widać, jak wiele pracy nas czeka. Ci nowi zawodnicy, którzy grają w ligach, dzisiaj wszedł wcześniej Guti i Shirok szybko zweryfikowała ta liga, jak to ciężko tu jest grać. Więc my teraz zawodnicy sobotę, niedzielę dostaną wolne, żeby te głowy im odpoczęły i przygotowujemy się pod kątem etapy.
Dziękuję bardzo. Zapraszam do zadania pytania.
Panie trenerze, to w końcu dzisiaj graliśmy 11 na 11. A tak enigmatycznie mówię, bo w naszym zespole grał Pawełek, a w zespole Śląska grał Przemek Frankowski.
Nie, no to generalnie to my akurat wiemy, wy jesteście uprzedzeni do Frankowskiego, obojętnie co by nie zrobił, to i to jest inna sprawa. Ja to rozumiem i to macie prawo. Ja akurat patrzę na treningi, na zawodników, na to, w jaki sposób grali. To jest to przykro, że w taki sposób właśnie to jest odbierane, ale na pewno jeżeli dalej będzie prezentował się dobrze na treningach, na pewno będzie grał, to ja oceniam i w taki sposób właśnie jest, a jeżeli chodzi o to, to mi trudno oceniać. No, najpierw trzeba też wymusić kogoś błąd, tak jak na przykład uderzaliśmy na tą bramkę kilka razy i Paweł popełnił błąd, to sztuka jest to wykorzystać i tu chwała zespołu.
Jeszcze pytanie mam a propos Gutiego, bo po meczu z Legią, mimo że może nie było to jakieś rewelacyjne spotkanie, to kiedy przejrzało się statystyki, to był to drugi najlepiej odbierający zawodnik w całej kolejce po Jędrzejczyku. Ja mam takie pytanie, czy to, że już nie zagrał w dniu dzisiejszym, no to jest to jakaś oznaka tego, że na dłuższy czas zasiądzie na ławce rezerwowych, czy to jednak w dalszym ciągu na poważnie bierze go pan w pierwszej 12?
Nie, to akurat na te statystyki to wie pan, to kwestia jest też, zależy, które się z których stron patrzy, to akurat jak działa to ma trochę inne. Jeżeli chodzi o sytuację tutaj, to był bardzo ważny mecz dzisiaj i zdawaliśmy sobie sprawę, że po prostu gdzieś te problemy komunikacyjne, które Które jeżeli chodzi o Gutiego, no widać było na treningach teraz tych ostatnich, gdzie tam staraliśmy się pewne elementy wprowadzić i nie do końca jeszcze potrafi się dogadać z chłopakami, dlatego też po prostu postawiliśmy na Maderę i Tarasowa, na tych zawodników, którzy grali regularnie, a Guti jest jednym z zawodników, który walczy o podstawowe miejsce, tak jak i nie wiadomo, że dzisiaj i Góralski wypadł i tak i wypadł Tomasik i bardzo dobrze, że właśnie rywalizacja jest, jeżeli chodzi o tę pozycję, bo każdy z tych zawodników musi sobie zdawać sprawę dzisiaj, że jak wypadnie na jeden mecz, to już w następnym może nie grać.